Wszystko to jest teraz ujawniane. Teraz jest w Senacie ujawniane. Teraz jest ujawniane w społeczeństwie amerykańskim. Nie tylko to. siedemdziesiąt pięć procent teraz zgonów, które są w Ameryce, jest po preparatach genetycznych przeciw COVID. Te preparaty to są tak samo działające jak chemiczne preparaty aborcyjne. Wśród kobiet zaszczepionych to spowodowało dwieście tysięcy ponadmiarowych zgonów dzieci wewnątrz łona ich matek. Czyli to były poronienia i urodzenia martwych dzieci w samej tylko małym państwie Czechy. Jakbyśmy to pomnożyli, to są dopiero jeszcze kolejne miliony i kolejne e, niestety e, zabójstwa w łonach matek.
Lekarze, którzy stoją w poprzek tego systemu, mają być zniwelowani i prawdopodobnie dlatego, że prawda, jest szykowana nowa pandemia, zresztą to jest zapowiadane, żeby już nikt nie stał na drodze tym koncernom. Wiecie Państwo, że W H O cały czas pcha te przepisy tych międzynarodowych przepisów zdrowotnych i tego traktatu pandemicznego, jakieś tam nowe zatwierdzenie było znowu. Także ogólnie to się wpisuje w taką głębszą narrację, że lekarze mają być tylko akwizytorami tak zwanych leków koncernów farmaceutycznych, na których oni zarabiają ogromne pieniądze, które to tak zwane leki właściwie już nie mają porządnych często badań klinicznych, podobnie jak te pseudoszczepionki, preparaty genetyczne. I zmierza to do takiej tyranii koncernów farmaceutycznych. Bardzo mocno to widać w Polsce, dlatego że, tak jak pan redaktor wspomniał, już na świecie, w Stanach Zjednoczonych, prawda, to bardzo mocno widać poprzez ministra zdrowia w postaci Roberta Kennedy'ego juniora, jak bardzo już oficjalnie jest mówione, że zarówno F D A, jak i inne agencje rządowe ulegały ogromnej korupcji, jeżeli chodzi o dawanie tak zwanego pozwolenia na te tak zwane szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście. Czytałam, że już w kilkunastu stanach w Stanach Zjednoczonych te szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście są zabronione, ponieważ, ponieważ dają śmiercionośne powikłania nadal. W krajach, w których w miarę rzetelnie są statystyki odnotowywane, rośnie śmiertelność ze wszystkich przyczyn o dwadzieścia pięć procent. I są dowody naukowe, obserwacje, które pokazują, że ludzie, którzy przyjęli te preparaty, mają śmiertelność z tak zwanych wszystkich przyczyn właśnie znacznie, znacznie zwiększoną, zwłaszcza to widać w młodych grupach wiekowych. Ci ludzie są zarówno bardziej narażeni na choroby <clears throat> różne zakaźne, w tym tak zwany COVID, to już wcześniej było widać, że oni częściej łapią wirusowe i różne inne infekcje, jak i kilkasetkrotnie, a nawet kilka tysięcykrotnie mają większą częstość tak poważnych chorób, jak udary mózgu, jak zawały serca, jak raki, bardzo szybko postępujące tak zwane turboraki, jak różne choroby neurodegeneracyjne. Czyli to wszystko, co zostało ujawnione w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w tajnych dokumentach Pfizera na wniosek sądu w Teksasie. I my, my, mimo że my przedstawiamy te dowody w sądach lekarskich, nie, w Polsce one nie są w ogóle uznawane, tak jakby ich nie było, i, i tak są wydawane właśnie takie kapturowe wyroki. No i jesteśmy wyjęci spod prawa, prawda, bo jako lekarze nie odpowiadamy tutaj przed sądami powszechnymi, tylko przed tak zwanymi sądami lekarskimi, gdzie ci lekarze, którzy tam występują, widać, jak oni tego prawa nie znają, a zresztą widać, że mają jakby od góry przekazane, że te wyroki mają zapadać i one niestety zapadają.
W ogóle <clears throat> jeszcze raz chcę powiedzieć bardzo ważne rzeczy. <clears throat> Czym się zajmuje dzisiaj administracja Trumpa? Czym się zajmuje dzisiaj Senat amerykański? Niedawno powstał raport w Senacie amerykańskim pod tytułem Brak ostrzeżenia, jak Federalna Agencja Zdrowia, czyli F D A, zbagatelizowała ryzyko zapalenia mięśnia sercowego i innych działań niepożądanych po szczepieniu COVID. Senator Ron Johnson, który przewodniczy komisji, naciska na ujawnienie obciążających informacji. Bez wahania utajono za urzędników Bidena informacje, które nie przekazano do publiczności, czyli nie mieli obywatele amerykańscy świadomości, jak twierdzą w raporcie, podejmowania decyzji, biorąc pod uwagę ryzyko. Więc jeżeli ktoś twierdził, że nie ma żadnego ryzyka, a tutaj my mówimy o tym, co wyszło, czyli wszystko, co mówiła doktor Radkowska, wszystko to jest teraz ujawniane, teraz jest w Senacie ujawniane, teraz jest ujawniane w społeczeństwie amerykańskim, nie tylko to. Słuchajcie, co do, to są komisje takie stałe do spraw dochodzeń, które w ogóle tam cały czas pracują, a jest następna komisja, podkomisja śledcza Senatu Amerykańskiego dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego miała przesłuchanie, świeża sprawa. Uwaga, tytuł. Korupcja nauki i Federalnych Agencji Zdrowia. Jak urzędnicy bagatelizowali to właśnie to, to co powiedziałem, te zapalenie mięśnia sercowego. I tam był pan doktor, kardiolog McCullough. On bardzo, bardzo długo już walczy też o to ujawnianie prawdy o tym, że mięsień sercowy, że oczywiście zgony, potem zapalenie osierdzia, że kardiomiopatia. Słuchajcie, co on powiedział. Pod, on jest, on pod, to, to było pod przysięgą, czyli pod przysięgą w Senacie, że mówi prawdę. On powiedział, że siedemdziesiąt pięć procent zgonu, bo było takie badanie, które było na podstawie autopsji, czyli badań pośmiertnych też patomorfologicznych, że siedemdziesiąt pięć procent teraz zgonów, które są w Ameryce, jest po preparatach genetycznych przeciw COVID. To jest coś tak wstrząsającego i on tam cały czas teraz inni. Inny lekarz, ginekolog powiedział coś tak strasznego na tej komisji. To jest biegły sądowy, to jest człowiek, który bierze udział w komisjach specjalizacyjnych do spraw ginekologii, należy do wielu towarzystw ginekologicznych w Stanach Zjednoczonych, czterdzieści cztery lata praktyki zawodowej. On powiedział jedno teraz też na tej samej komisji, teraz się trzymajcie państwo. Te preparaty to są tak samo działające jak chemiczne preparaty aborcyjne. Dlaczego? Bo wychodzi, że kobiety, ale w Polsce dalej się namawia kobiety w ciąży do stosowania preparatów. Słuchajcie, wywołuje aborcję. I teraz jest świetne, no po prostu to ja, no łzy będą może w wielu oczach teraz, którzy to się, jak ja też mam łzy, jak się ciągle na, y, rzucam wzrok na to badanie. Y, ukazało się też w preprint, takim y, czasopiśmie też preprint, czyli jeszcze bez dowodów naukowych, że to jest badanie naukowe, które możemy już cytować, że już to jest potwierdzone. Rząd czeski ze rządem y, duńskim opracowali badanie pandemiczne wstecz, to wszystkie kobiety, wzięli milion trzysta tysięcy kobiet w ciąży, które w czasie pandemii zaszły w ciążę w Czechach. Uwaga, rząd czeski, ale to już wiemy, co się na Słowacji dzieje. Na Słowacji teraz wrze, bo tam w tych szczepionkach wykryto D N A. I to jest kolejny w ogóle problem, tam się rząd słowacki zajmuje, jest komisja śledcza. A w Czechach, ha, Jezu Chryste, wśród tychże kobiet, które dostały szczepionkę na COVID, a te, które były niezaszczepione na COVID, uwaga, wśród kobiet zaszczepionych, to spowodowało dwieście tysięcy ponadmiarowych zgonów dzieci wewnątrz łona ich matek. Czyli to były poronienia i urodzenia martwych dzieci w samej tylko małym państwie Czechy. Jakbyśmy to pomnożyli, to są dopiero jeszcze kolejne miliony i kolejne e, niestety e, zabójstwa w łonach matek. Ja powiem, jeżeli to będzie za chwilę już po prostu dowodem, to będą te dowody, one są. Tak samo cały czas te dowody w Japonii, że, że mięsień sercowy po preparatach zawiera takie malutkie jakieś dziwne twory, które potem powodują zapalenie kardiomiopatii i zgony. No więc to tego jest masa w tej chwili tych badań, ostrzeżeń oczywiście o tych wszystkich powikłaniach. No jak weźmiemy chociażby, no mówią, słuchajcie, ci lekarze, którzy są po tamtej stronie mocy, jak się z nimi rozmawia, no to y, mówią, że no, zarzucają tak, że na przykład nie ma działań e, niepożądanych. No czytamy badania, ja mam tego artykułu chociażby, ogromne badanie, dwuipółkrotnie większa częstość Guillain-Barré, e, badanie e, ogromne na stu milionach ludzi. sto milionów ludzi przekazano Do, do, do badania wyszło między innymi to, że samego takiego porażenia w zasadzie czterokończynowego dwuipółkrotnie więcej, a trzykrotnie częstsze po pierwszej dawce są również zakrzepice żylne. Zresztą AstraZeneca przecież wycofała preparat ze świata. cztery przecinek sześć krotnie wyższe ryzyko wystąpienia zdarzeń zakrzepowo-zatorowych w ogóle też stwierdzono w innym kolejnym badaniu i tak dalej, i tak dalej. Wzrost y, liczby zgonów w firmach ubezpieczeniowych, y, zmieniono tabelę, ponieważ wyszło teraz też ogromne badanie, które analizuje, że w Ameryce do teraz jest nadmiarowość zgonów. Ona jest taka duża, że w roku wprowadzenia preparatów skoczyła i ten nadmiarowy odsetek zgonów wyliczono, i jest to badanie opublikowane w dużym czasopiśmie, że milion, ponad milion rocznie umierało więcej nadmiarowych zgonów. To wszystko pokazuje skalę zjawiska. To jest to, że w tej chwili ta, ta zmowa milczenia była nakładana jak kaganiec takim lekarzom, którzy mówili prawdę. W Polsce jest jakby cholera jasna, dlaczego w ogóle to jeszcze ma miejsce, nie wiadomo. W Ameryce te wypowiedzi anty tak zwanych ludzi, którzy mówią prawdę, to one są teraz na piedestale Komisji Senatu i minister zdrowia analizuje to razem z prokuratorem i tak dalej. To wszystko jest analizowane. Za chwilę będą aresztowania. Więc e, te, którzy mówili nieprawdę, tych, którzy spowodowali te miliony zgonów, do tego doprowadzi to będzie w Europie i w Polsce, jak się ludzkość dowie, jak się społeczeństwo w Polsce dowie, jak się matki dowiedzą tych dzieci, co je straciły, jak się dowiedzą rodziny tych osób, które je straciły po, po preparatach, jak ta skala wyjdzie, no strach się bać, a jednak wychodzi i ten akurat w administracji właśnie Trumpa to teraz jest bardzo mocno na piedestale.
Tutaj ja właśnie specjalnie pokazuję Państwu, e, bardzo proszę, e, tu są e, tłumaczenia artykułów, tłumaczenia artykułów, które ukazały się e, między innymi w PubMedach różnych, auto, wraz z autorami. To są prace naukowe, w których jest między innymi, o, chociaż bardzo proszę, badania odpowiedzi immunologicznej nanoszczepionek z tlenku grafenu. Następne, prepara- szczepionki M R N A Pfizera i Moderny zwiększają prawdopodobieństwo chorób nowotworowych. Następne artykuły, które są tutaj dostępne na, proszę Państwa, stronie, na stronie Nauka bez cenzury. Kolejny, bardzo proszę, bardzo ciekawy artykuł, artykuł, który jest um, wręcz bym powiedział wstrząsający. On się ukazał wcześniej na moim blogu. Skaningowa i transmisyjna mikroskopia elektronowa ujawniła tlenek grafenu w szczepionkach przeciw COVID dziewiętnaście. Co więcej, o wiele gorszą rzeczą, która została ujawniona w tych, w tych właśnie tak zwanych szczepionkach, bardzo proszę, to jest, szanowni państwo, państwo doktorzy, to jest świdrowiec amerykański. Zaraz go sobie gdzieś zobaczymy. Świdrowiec amerykański, który jest spokrewniony z krętkiem bladym. Więc to są takie, to są, trudno to już w tej chwili, albo szkodliwość i, i brak skuteczności szczepionek M R N A stan na, dziewiąt, na, na, na wrzesień dwudziestego drugiego roku. Można, oczywiście tych prac naukowych jest dużo, dużo więcej, będzie jeszcze więcej publikowanych, natomiast to jest coś niebywałego, że ci ludzie, którzy mienią się być sędziami w sądach lekarskich, którzy są lekarzami, że oni uprawiają w zasadzie jakąś magię, dlatego że i to oni de facto powinni być pozbawieni prawa do wykonywania zawodu, to oni są jakimiś zabobonistami, ludzie, którzy, ludźmi, którzy uprawiają zabobony w postaci szczepienia, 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 szczepienia. Może lepiej by było, żebyście państwo się sami zaszczepili na przeciwko wściekliźnie. I to oni powinni być pozbawieni prawa do wykonywania zawodu lekarza, ponieważ oni zaprzeczają aktualnej wiedzy naukowej, co więcej, nie przyjmują do, do wiadomości tej wiedzy naukowej. Pani doktor, musimy zaraz kończyć, więc jeszcze kilka słów, bardzo proszę.
Chciałabym powiedzieć, że to, o czym mówił doktor Marcin, dzieje się też w Polsce, tylko u nas nie jest rejestrowane, prawda? Mówi się o tragicznym spadku dzietności i główną przyczyną, jestem tego pewna, są właśnie te preparaty genetyczne, które zostały podane o zgrozo polskim kobietom będącym w czasie ciąży. To nie jest tylko obumieranie płodu wewnątrz macicy, to są też martwe urodzenia, ale to jest też chemiczna kastracja, która dotyczy mężczyzn oraz brak płodności, która dotyczy kobiet. Po prostu kobiety nie mogą zajść w ciążę, te, które przyjęły te preparaty. I temu to miało służyć. Temu to właśnie miało służyć. Z jednej strony nie mogą rodzić się dzieci, a z drugiej strony umierają masowo ludzie, zarówno młodzi, jak i starsi.